Okej, to czekaj, ja włączam teraz mój magiczny guzik. Witaj kolego, cześć.
Cześć.
Witaj. Jak długo stosujesz te mleko i te inne rzeczy ode mnie? Powiedz.
Dopiero 3 dni stosuję, ale już widzę po gołębiach, że są zupełnie inne. Są takie żywsze, mówię, odchody mają takie bardziej zbite, takie bardziej twarde.
Mhm. Takie jak kulki.
Takie kulki, no tak.
Takie twarde jak ping-pong, nie? Ping-pong.
Takie, no, tak jak mówisz, jak ping-pong.
Mhm.
No i na oblotach, nie? Dwa razy latają.
No.
Jak latały po godzinie, a teraz latają praktycznie 2 godziny.
Wow, super. I czekaj, no, i teraz jeszcze są na ostatnich lotkach, nie są wypierzone, nie?
Tak, jeszcze jak mówisz, przedostatnie, ostatnie lotki mają, no.
No, to ich boli, on tak niechętnie latają, ale czekaj, czekaj jak się całe przepierzą,
Mhm, tak. Mhm.
wtedy będą śmigać. I te gołębie, i teraz jak te mleko im dajesz, to cały organizm tego gołębia nie koncentruje się, żeby zwalczać grzyby, żeby zwalczać bakterie albo wirusy, nie męczy się z tym świństwem.
Mhm.
I no, koncentrujesz się teraz do porządku wypierzyć się i na treningach teraz koło domu jak wypuszczasz, wiesz, o co chodzi.
Tak.
I to jest ważne teraz, bo dużo ludzi myśli, o, kupię to dopiero przed sezonem. A to jest ten błąd, bo one muszą się teraz do tego nauczyć, a po drugie, ten wirus, no.
Nie. To już teraz tak. Tak jak powiedziałeś, konkursy się robi jesienią, teraz, a nie przed lotami.
Ja, ale jeszcze coś ważnego, ten wirus siedzi w nich i no, on nie atakuje starych osobników, dojrzałych osobników i no czeka, aż będzie miał młodsze osobniki, jak będą małe w gniazdach.
Tak? Mhm. Mhm. Aha.
I potem ten wirus przejdzie znowu na następne pokolenie i znowu zaczyna się chorobstwo, rozumiesz?
Mhm. No tak, no rozumiem.
To teraz trzeba zniszczyć te świństwo, bo ten wirus już jest miliardy lat, jeszcze ludzi nie było na świecie, to przez tyle miliardów lat, jak to przeżyło, to już ma, to richtig inteligentna <laughs> rzecz jest, nie?
Mhm. No na pewno, tak jak mówisz.
To zawsze, wirus zawsze atakuje słabszych osobników, chorych, słabszych, młodych albo starych, nie?
No tak, tak jak u ludzi to samo. Mhm, tak jak mówisz. No, ale widzę, że naprawdę dobra rzecz, tak jak mówię, nawet ta woda też jest zupełnie inna, nie?
Pomału będziesz i ten, a
Stoi trzeci dzień praktycznie, ona jest taka, jakby była świeża.
tak. Świeża, czysta, jak kryształ, nie?
No, czyściutka, tak.
Jak kryształ, nie?
Tak. Mhm, jak kryształ, tak jak mówisz.
Nawet jakby we wodzie było jakieś świństwo, to też wszystko się zniszczy. Przez naturalny sposób. Wszystko można w naturalny sposób zrobić. Nie trzeba żadnej chemii.
No, także naprawdę jestem zadowolony. Widzę po gołębiu, że różnica w rozpłodzie też są zupełnie inna.
O.
Takie bardziej już...
Tak, wszystkim to dałeś. Tak, wszystkim.
Tak, wszystkim daję, starym, młodym, wszystkim daję.
No, to dobrze zrobiłeś. Wszystkim trzeba dać, bo ten wirus przechodzi z gołębnika na gołębnik, tego nie widzisz, to przez powietrze idzie.
No. No. Mhm.
No, a ten, po łyżce tam wychodzi tej czarnej takiej, tego doktora, nie? Na kilogram karmy, tak?
Smoła. Smoła daje jedna duża łycha na kilo karmy, wiesz?
No, to ja tak daję.
Fajnie. Ale ta smoła trzymaj w pokojowej temperaturze, to nasze lepiej się leje, bo tak to potem takie twarde się to zrobi jak masło.
Mhm, tak. Aha. No, bo no jest twarda, no taka twarda jest, tak.
Wiesz, bo to jest takie twarde, bo to jest bardzo mocny wyciąg i to jest ten cały glit.
Mhm. Mhm. Mhm.
Co nie ma wcale tego już we zbożu, bo to spalone, moczone, nie wiadomo w czym już te zboża są.
Mhm.
Ta sklejka, co on potrzebuje, ten organizm.
No tak jak mówisz. Tak, taka mówię, jak żywica taka jest, która <laughs> twarda.
Tak, tak jest.
Ciężko to rozmieszać, no.
I ten, i gołębie wyją, co?
No ale...
Jak to dajesz, co?
Tak, widzę, kurwa, co ty im dawałem, to widzę, więcej teraz by chciały, no ale nie zwiększam, no.
Nie, tak, rób to rób dalej.
Tak. No, no, tak.
I tego mleka też nie zwiększa dawki, tylko 1 mililitr nie więcej.
Nie, 1 mililitr, tak, no 1 litr.
Bo może niektórzy myśli, o, dam więcej, to przyspieszę.
Tak. Nie, <laughs> nie.
Nie, nie.
To więcej tam można przedobrzyć, Przemek.
To niedobrze jest, bo to już jest tak wyliczone.
Nie, pewnie.
1 mililitr na litr wody.
Tak. Mhm, tak jak mówisz.
Tak, o fajnie.
Także Przemek, no. Tak jak jakiś tam będę gołębi tam potrzebował, to się mówię, zobaczę, teraz porozsadzam.
A pan ma moje gołębie też, nie?
Mówię sam, to zobaczę. Tak, ja mam twoje z 20, mam już młode, mam po nich w tym roku.
Mhm.
Mówię, w tym roku.
Kiedy zamawiałeś? Już dawno?
Ja 2 lata temu zamawiałem od ciebie gołębie.
2 lata temu. I już lotowałeś potomstwem po nich?
2 lata.
Coś tam?
Tak. W pierwszym roku miałem 7. miejsce, a w tym mi się udało wygrać mistrza sekcji i 11 byłem w oddziale na 100.
Wow, super. Gratuluję. Mhm. O fajnie, fajne wyniki.
No.
A ty jesteś młody hodowca, dopiero co zaczynasz, nie?
Tak, ja kiedyś trzymałem Przemek, ale później gdzie indziej mieszkałem, nie miałem warunku, wiesz?
Mhm.
No, mieszkałem w bloku przez parę lat, a później kupiliśmy właśnie ten i zacząłem od nowa.
Aha.
I to drugi rok. No to mówię, nawet starych mistrzów, no to mówię, jak oni w tamtym roku wszystko wygrywali na młode, to w tym mówię, zajęli chyba 6.
No.
czy 7. miejsce.
Aha.
No to mówię, to taki, tak trochę się patrzyli, nie?
Aha.
No i niektórzy właśnie się pytają, skąd, a co robisz? To ja to mówię, skąd mam gołębie i mówię jak ten, to mówię, jakie artykuły, mówię, chcecie, to zamawiajcie, mówię, ja tam widzę efekt, nie?
No, no fajnie. No.
Żadnej chemii.
No.
No.
I ludzie same mówią, jak to jest, jak to działa, nie?
No. Tak.
Nie trzeba nic mówić.
Tak, to widać.
Każdy sam widzi w sobie w gołębniku.
Tak.
Tak jeden starszy pan powiedział, teraz Przemek, wreszcie mam zdrowe gołębie, teraz mogę oczekiwać od nich wyniki.
Tak jak mówię.
Przedtem to jedno siedziało i srało, <laughs> tak powiedział mi.
No tak. No tak. I weszłeś jak gołębie chore, na przykład w tym roku nie miałem, ale w tamtym roku miałem właśnie adeno, to świeciły po lotach, to było widać, kurwa, no takie chore, w ogóle niechętne, to odchody takie aż to brzydko śmierdziało, jak to się mówi, nie?
Mm. Nie, tak.
No.
I ten młody zamiast trenować, się koncentrować na loty, to jego organizm musi zwalczać to świństwo, te adeno, te grzyby i co jeszcze tam się zarazi.
Tak. Tak. No.
A jak potem do kabiny dasz, to całkiem klapa, to całkiem gogel mogel.
Mhm. No właśnie, bo w kabinach Też różnie to bywa, tak jak mówisz właśnie w tych kabinach.
I Google może. A tak te gołębie przez naturalny sposób możesz je utrzymywać w zdrowiu i oczekiwać do porządku wyniki.
Mhm.
A tak znowu rok do tyłu i znowu stracony rok, bo znowu coś dostali, znowu nie idzie trenować, znowu nie idzie wkładać siwe włosy, nie?
Mhm. No tak.
Bo to stres.
No tak, tak jak mówisz, jak jeden jak straci, to później, żeby to odbudować, to znowu trzeba 2-3 lata.
<laughs> No.
I to też nie wiadomo, nie? A tak jak...
Potem idziesz do gołębnika, to nawet ci się nie chce tam wchodzić, bo już nie wiesz, co znowu tam jest, no.
No tak, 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 jak mówię, w tym roku...
I ten produkt się nie używa też codziennie, się używa ino przez 3 albo 5 dni, a potem 7 dni przerwy.
Nie, nie. No tak jak mówiłeś, 5 dni, 5 dni, a później powtórzę jeszcze po tygodniu, jeszcze 3 dni im dam, nie?
Potem, tak. Tak, i tak w kółko, koło Macieja.
No, no. A później będę im dawał co raz w tygodniu, co... O kurwa, jastrząb widzę.
O, jasno.
No.
<laughs> Nie, zrób taki plan sobie.
Tak, kurwa.
Teraz dasz przez 5 dni, na przykład.
Mhm. No.
Potem zrobisz 7 dni przerwy.
A to tydzień, tak?
Tak, i nie co tydzień.
Mhm.
Między podawaniem zawsze ma być 7 dni przerwy. 5 dni dasz teraz, potem 7 dni przerwy i potem znowu 3 dni.
Aha. Aha. Czyli jak się skończy, załóżmy, dzisiaj jest trzeci dzień, czyli w niedzielę się skończy, to tydzień przerwy, tak? Od niedzieli.
Tak, 7 dni nic nie dawaj im.
Aha. Mhm.
Nic im nie dawaj.
Dobra.
Wiesz?
Tak. Mhm.
I potem znowu przez 3 dni. I potem znowu tydzień przerwy. I tak w koło Macieja ciągle tak samo.
Aha, i tak koło Macieju. Ale później przez 3 dni, czy przez 2 dni, Przemek?
Tak, a jak loty?
Później?
Przez 3 dni, przez 3 dni.
Przez 3 dni dawać jednak.
Przez 3 dni i potem znowu 7 dni przerwy.
Aha. I znowu 3 dni.
Tak, a potem jak będą loty, to inaczej.
Aha.
Jak loty, to mają większe ryzyko zachorować. Te wirusy, te bakterie i te grzyby.
Mhm.
Bo w kabinach, no wiesz, jak każdy sadzi, tam nie wiadomo co, nawet i chore sadzą.
No wiadomo. Tak.
A ten to, jak przyjdzie do domu, ja muszę dawać czysta woda albo z elektrolitami, bo ja mam rzekę zaraz koło gołębnika.
Mhm.
To by poszli do wody, ale elektrolity jak każdy daje, albo glukoza, pierwsze picie, a wieczorem jak już wszystkie w domu są, dobrze dać im żreć i dać im te mleko i na drugi dzień też dać im te mleko.
Tak. Mhm. Tak. Mhm.
1,5 dnia.
Mhm. Dwa. A.
1,5 dnia. Jak przyjdą, czysta woda albo elektrolity i wieczorem dać im to mleko i na drugi dzień też cały dzień to mleko.
Mhm.
I tak też w koło przez wszystkie loty, ile tam macie ich, 12 albo 14.
Mhm. I tak w kółko. I tak w koło przez wszystkie loty. Aha. Dobra, Przemek. <laughs> Dzięki za podpowiedzi.
I nie trzeba żadnych innych produktów. Nic nie trzeba.
Tak jak mówisz, tak, tylko warzywa jakieś tam ten, jak mówisz.
Warzywa można też zrobić tak jak ojciec co jakiś czas, czarny bez, te buraki cukrowe narwi gdzieś na polu.
No, tak jak tata, tak. Tak, buraczki, tak, warzywa, tak.
<laughs>
Mhm, tak jak mówisz.
Wszystko i
Chętnie właśnie marchewkę, pietruszkę, no, czosnek to chętnie zjadają.
tak, a wiadomo, najlepiej wszystko ze swojego ogródka, a nie każdy ma dostęp do tego.
Mhm, tak. No nie każdy.
No wiadomo, to nie pryskane, nie? Ale
Tak, to nie przyskane.
no ja, ale burak albo te warzywa takie raz w tygodniu, dwa razy, ile tam będziesz miał czas, też możesz zrobić.
Dobra. Mhm. Tak, tak jak mówisz.
A jak dajesz te mleko, to do wody Do wody to mleko zawsze, to do karmy nie mieszaj nic.
Tak jak mówisz.
Niech one do porządku się tego napiją.
Aha. Wtedy nie dawać. Aha, do karmy.
Do karmy wtedy nie mieszaj nic.
A czyli przez te 5 dni nie dawać nic do karmy?
Ja bym przez te 5 dni, jak teraz robisz ta kuracja, bym do karmy nic nie mieszał.
Mhm. To same. Samą karmę.
Byś dał sucho karma im.
Aha, dobra.
Żeby do porządku się tego napili, bo jak w karmie jest trochę wilgotna, to on nie pije już tyle, ile ja potrzebuję, bo już ta woda jest w tych warzywach albo w tych sokach.
Dobra. No tak. Mhm. Tak. No. Tak jak mówisz.
Wiesz, jak coś tam wlejesz na ta karma.
Mhm. Mhm.
To wytrzymaj, aby przez 5 dni nic nie dał.
A później jak 3 dni to też właśnie nie dawać im nic do karmy?
<laughs> Nie, też nie, do karmy nie mieszać.
Później? Aha, też nie. <laughs> Dobra.
Nie, bo on to ma się do porządku napić, a nie to rozcieńczyć sokami albo warzywami, wiesz jak.
Tak. Mhm.
A karma ty zmieniłeś, jak ja mówiłem, 20, tylko 50% kupno.
Tak, tak.
20,
50% daje tak jak mówisz, albo rozpłodowej, albo...
no, 20,
I później daje, tylko owcu nie bardzo chcą jeść, bo ten owiec taki <laughs> kurwa ma te, wiesz, takie końcówki, nie? Bo tą prasowaną to jedzą chętnie, ale owce to nie bardzo, nie?
no, a to taka, to, no to taki, nie ma, i nie idzie kupić taki czystszy owsa, nie?
No kurwa, właśnie ciężko właśnie u nas dostać taki czyściejszy.
Ciężko. No to weź ten owiec i go zamocz w soku.
Mhm.
Zamocz go w soku, żeby on był taki, nie był taki ubity, żeby on był taki miększy, wiesz?
Mhm.
I potem wymieszaj. Najpierw w soku go zamocz, a potem wymieszaj go z karmą, wiesz? To będą go chętnie pili, bo to, jeżeli takie długie kolce, to niedobrze.
Mhm.
Ale
No właśnie. Ciężko właśnie z owcem, bo patrzałem właśnie kiedyś.
w soku. Mhm. A w internecie nie ma gdzieś znaleźć? Nie, jest trudno, ja.
Ale wiesz, jak to jest w internecie, niby kura zamawiasz ładnie, pięknie na zdjęciu, a przysyłają zupełnie co innego, wiesz?
A, okej. A wyślą ci jakiś szrot, jakiś szajs.
No, przysyłają, kura, data jest, załóżmy, ja mówię, no jak, że to data to jest ważności, a nie produkcji, nie?
Jakiś...
Na tym.
No, tak.
No, oni się tłumaczą, że to jest, kura, data produkcji. Ja mówię, jak to 2 tygodnie temu był żniwa? A mówię, co ty gadasz?
A zo, <laughs> rozumiem.
<laughs> No, ja mówię, no, wciskają kit, tak.
Wciskają ludziom kit, no ja co zrobić. A rolnika, nie ma u was jakiegoś znajomego rolnika czy coś? Nie?
Ale, no jest trochę rolników, ale wiesz, owca mało kto sieje, jęczmień i pszenicę, nie, to łatwiej dostać.
Mm. Musiałeś by poszperać, poszukać trochę, wiesz?
Tam kukurydzę, no ale to się znajdzie.
A to dla kur niosek kupiłeś?
Tak, to kurnia, to chętnie zjadają. A takie podłużne, nie?
No, to ty. No.
No, bo jeszcze inna jest, nie? Ale nie dla niosek, to ona jest taka jakby taka pół na pół, ale to ta nie, to nie.
Okej.
Takie granulaty są, nie?
No i to też biologiczne, pisze 100% bio, ja?
Podłużne. Tak.
Mhm.
Mhm, tak.
Okej. I puszka rzepaku, nie?
I puszkę rzepaku dodaję im teraz. No i widzę po piórach, która te gołębie są aż śliskie, puchu, kto je weźmie, to aż takie jak przychodzi, mówię, co takie puch mają?
Fajnie wymiesza. A te
Ja mówię, no są takie gołębie, mówię.
inne całkiem, nie? Co zrobili teraz?
Inne, tak, inne.
Mm.
Inne. I to mówię, nie, mówię, większość mam od ciebie, ale parę mam sztuk trochę innych, nie? To widzę, że te inne nawet one się poprawiły, nie?
No, no. Te inne też odżyli przy tym, tak?
Tak, tak, te inne to są inne gołębie.
Mm. I to dopiero 3 dni dajesz, nie? Te mleko, 3 dni.
Dopiero 3 dni daję, tak.
Mm.
Dopiero 3 dni. Dzisiaj dopiero trzeci dzień, to znaczy 2,5 dnia, nie?
Czekaj, jak to będziesz dawał miesiąc, 2 miesiące, albo jeszcze dłużej potem.
Mhm.
Tak, to już będzie widać w styczniu.
Całkiem, całkiem inaczej. I te młode w ogóle całkiem inaczej rosną, bo te rodzice nie przekazują tych wirusów, tych bakterii i tych grzybów na nie. To też te młode, wszystko co karmisz, ta energia idzie w tego młodego, a nie w chorobstwo zwalcza, zrozumiesz?
Tak.
No i ten, ale szczepić musisz gołębie, to musisz obowiązkowo.
Tak, szczepić to muszę. Tak, to ja szczepię, mówię.
Ja też zrobiłem osobny film, jak szczepić gołębie, bo byłem w puszczy, to tam przy okazji też nagrałem taki filmik, jak szczepić, że...
Tyle powtarzam jak... Aha.
A to potem będziesz widział na filmach, teraz nie będę mówił.
No to poglądam. Dobra, poglądam sobie. Ja tam na bieżąco co chwilę patrzę właśnie.
Potem. No, bo z tym szczepieniem też dużo ludzi błędów robi, wiesz.
Coś, bo to mówię, tyle filmów, co ty nagrywasz, to kurwa mówię, kiedy ty masz czas to nagrywać te filmy?
A ja to spontanicznie, wiesz, bo dużo, dużo osób do mnie dzwoni, jak dzisiaj ty do mnie zadzwoniłeś i ja ci oddzwoniłem i tak spontanicznie, to tak wszystko jest, einfach tak na żywo, to jest wszystko prawda, wszystko jak gdzieś idę, nie, albo jadę, albo autem jak jadę, to tak nie idę, ale tak jak mam trochę wolną chwilę, odzwonię i wszystko jest spontanicznie, nic nie jest planowane.
Aha. Mhm. Tak. Mhm. No.
<laughs> Tak ma być i to tak najlepiej jest, wszystko jest.
No i dobrze. Tak ma być. Jak to mówią, na żywo, na żywo, nic zaplanowane.
Na żywo, na żywo wszystko, nie tam a nie ustawione, nie, że przyjedzie do ciebie redaktor, już dostanie z faksem listę, co on będzie cię się pytał i jak masz odpowiadać.
No, a nie niektórzy. Tak, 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 tak. <laughs> Tak.
Najlepiej jak będziesz opowiadał, jak ten redaktor ma tę gazetę, jak ten redaktor ma tę gazetę i będziesz mówił, że od tych masz gołębie, co w tej gazecie pisze, wtedy będziesz zawsze miał u niego artykuł.
Jeżeli ci pokażę, co ma... No co oni chce? No właśnie.
I jak będziesz potem mówił, że ty z tą karmą karmisz, to ten redaktorek ty ją sprzedaje w kojej gazecie.
No. Tak, żeby im szła karma, wiadomo.
<laughs> Ja. I tak on ciebie reklamuje, ty jego reklamujesz i tak w kółko i tak was ciągle tam tym
No.
Tak was ciągle czulają.
ludzi tak z nimi się zabawiają w tych gazetach.
Tak.
No i ale
Tak, tak jak w polityce.
<laughs> ja, to tak jakoś dziwnie się dzieje, ale no ja co zrobić?
<laughs>
Teraz jest nowy film znowu, przed minutą wstawiłem go. <laughs> Bo dzisiaj był film z tym panem, co te dzikie gołębie ma moje, nie?
Aha, to pójdę zobaczyć.
Oglądałeś?
Aha, no, no, no.
Oglądałeś je?
Mhm.
Oglądałeś ten film?
Tak, oglądałem. No, wczoraj oglądałem.
I on też ciekawe rzeczy mówi o karmie, nie? Pod koniec.
Mhm. Tak.
On mówi najlepiej to kupować całkiem i samemu mieszać, nie? Ale nie każdy ma tak dostęp, jak widzisz sam, nie? Teraz ten owies, nie wiadomo gdzie to kupisz do porządku, nie?
Tak. No właśnie, o widzę, właśnie mówię.
Bo są na pewno jakieś rolniki, co mają fajny do porządku owies, no gdzie to znaleźć go, nie? To jest to.
No właśnie, tak. Kiedyś to było pełno tego, teraz przecież wszystko zabronione.
Aha, zabronione, okej. No fajnie.
Kiedyś to było wszystko konopi, wszystkiego, przecież len uprawiało się, a teraz wszystko mak, a teraz wszystko zabronione.
A teraz jest film, teraz stawiłem film z mistrzem. On był też mistrzem okręgu Poznań i mój gołąb był W kategorii C w Polsce na trzeci najlepszy narodowy lotnik, a za trzeci najlepszy lotnik w Polsce i miał koeficjent 3,02.
Mhm.
3,02.
To szybki, nie?
Tak.
Bardzo szybki. I jeszcze będzie druga część z tym panem, bo później jeszcze mi wszystkie wyniki tego asa przeczytał z tych dyplomów, nie? I też moje nazwisko z gazety wymazali, mimo że on mówił, że to po Kulbackich.
No.
No bo tamten nie będzie reklamował moich gołębi, jak on sam sprzedaje.
No właśnie.
No i to tak w kółko koło Macieja.
No właśnie.
To i ciekawe ile, ja jestem ciekaw, ile naprawdę jest w pierwszej dziesiątce najlepszych narodowych czempionów Polski po moich gołębiach. To ino wie ten redaktor.
No, dużo jest, bo praktycznie chyba nie ma, no znaczy gołębnika to na pewno są takie gołębniki, gdzie nie ma twojej gołębi, nie?
Ja ci mówię, że nie ma sekcji. Nie ma sekcji w Polsce, żeby nie mieli moich gołębi.
Ale sekcji to tak. No, ale sekcji to na pewno nie ma w Polsce, żeby nie było twoich.
Nie ma. Nie ma sekcji w Polsce, żeby nie było choć aby jednego <laughs> mojego gołębia. Nie ma.
No chyba tak, no jest na pewno.
Nie ma. Ile, ja się tak pytam, ile jest naprawdę w pierwszej dziesiątce najlepszych lotników Polski po moich gołębiach? To potem się dowiesz dopiero później to wszystko, wiesz?
Mhm.
Jak to wszystko wyjdzie na jaw, nie? Że znowu tam wymazał nazwisko, to potem te hodowcy są zdenerwowane, bo co innego mówi, a co innego pisze tamten, nie?
No właśnie.
Okej.
No okej, ktoś tak do mnie przyszedł, to bym drugi raz nie chciał nim gadać, bo jeżeli się mówi to, a później co innego, to tak to jest.
No. No tak. U Pięczkę było to samo. Ale Pięczkę nie reagował na to, bo ten artykuł był sponsorowany i jego to nie interesowało już potem.
Tak.
On mówił to, ale jak to... No tak jak grochem o ścianę rzucać, nie?
Tak.
<laughs> Okej, to dziękuję za informację, nie?
No, ja dziękuję jeszcze raz za artykuły, no, miłego dnia, pozdrów tam tatę, no, wszystkiego dobrego, Przemek.
I działaj dalej. A młody, to jak będziesz potrzebował coś do rozpłodu, czy młody, to daj mi znać potem.
No. Mhm. Dobra, to się odezwie. Dobrze, Przemek. No, powodzenia.
No, na razie. Ja z tego zrobię film na YouTube.
Miłego dnia.
Mogę zrobić z tego film na YouTube?
Możesz pewnie.
Okej, no to dziękuję.
Dobrze.
A z jakiego oddziału pan jest?
Dobra, powodzenia.
Z jakiego oddziału?
Jestem oddział Drezdenko, nie?
Żarżenko?
Drezdenko.
Okej. Jaki to numer oddziału jest?
Drezdenko. 082.
Okej, super, pozdrawiamy hodowców z tego oddziału.
Dobra, trzymaj się. No, trzymaj się.
Pozdrowienia, cześć. No cześć.
Cześć.
Rasa Kulbacki, najwyższej jakości gołębie, które sprawdzają się na całym świecie. Od Europy do Arabów, do Kuwait, Dubaj, Iran, Irak, Ameryka, North America, Süd Ameryka, Południowa Afryka. Moje gołębie lecą wszędzie. W Tajwanie, w Chinach, w Azji. Spróbuj moje gołębie, będziesz chciał ich coraz to więcej i więcej. Zmienisz całą swoją rasę. Gołębie nieskażoną chemią, super jakości, po oryginałach i wiedza, pomoc w hodowli z pierwszej ręki od hodowców Kulbackich.
If you want to be a winner in this racing pigeon sport, contact me. I help you in the racing system and with the best material in breeding of racing pigeons. Bye, my friends. Pozdrowienia.